Cześć wszystkim, dzień dobry, zapraszam na nowy przegląd do sklepu Action. Dzisiaj pokażę Wam, jakie produkty możecie zakupić w promocjach tygodnia. Na początku chcę Wam pokazać mojego wieloletniego ulubieńca. Jest to elektryczny grill, który posiadam już od naprawdę chyba pięciu albo nawet sześciu lat. Świetnie mi się sprawdza i na pewno doskonale ten produkt kojarzycie z mojego kanału. Chcę Wam również zaprezentować świetne dekoracje bożonarodzeniowe. Możecie znaleźć na przykład takie kolorowe drzewko za czterdzieści złotych. Dostępna jest również taka choinka, wygląda rewelacyjnie. Mamy również taką kompozycję światełek, które również przypominają choinkę. Całość kosztuje niecałe czterdzieści osiem złotych, a tutaj za niecałe sto pięćdziesiąt złotych dostępne są również choinki. Tak więc jeżeli szukacie taniej choinki do Waszego domu, to myślę, że warto jest rozważyć zakup tych modeli z Action. Na promocji tygodnia zagościło również dużo dekoracji. Są między innymi te balony z misiami w środku za sześćdziesiąt złotych. Mamy również żołnierzyki za niecałe piętnaście złotych oraz lampeczki, które jak wiecie ja również posiadam i tutaj ponownie służą mi one tak naprawdę od lat. Mają rewelacyjną jakość i fantastyczną cenę, ale możecie również znaleźć bardzo dużo lampek choinkowych. Są dostępne zarówno kolorowe, jak i białe. Jest również dostępne chłodne oraz ciepłe światło, tak więc dla każdego coś dobrego. Jest bardzo dużo modeli w rewelacyjnych cenach, tak więc jeżeli szukacie czegoś na swoją choinkę, to koniecznie zobaczcie, jak prezentuje się ten obecny, e, przeceniony asortyment. Wiem, że te scenki świąteczne są totalnym hitem. Obecnie możecie je kupić za trzydzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, ale możecie również zakupić takie figurki do własnego skomponowania. One kosztują niecałe osiemnaście złotych i wyglądają rewelacyjnie. Tutaj na promocji dostępny jest również bardzo fajny świecznik, który na pewno kojarzycie już z moich przeglądów. Pokazywałam Wam te świeczniki niejednokrotnie. Uważam, że są pięknie wykonane, a kosztują teraz niecałe trzydzieści złotych, więc będą świetnie prezentowały się na przykład na stole albo na ławie. Tutaj jeszcze w kwestii świątecznych dekoracji mam do pokazania takie tuby LEDowe za dwie dyszki, a jeżeli szukacie jeszcze dekoracji na Waszą choinkę, to muszę Wam pokazać te przecudowne bombki w kilku konfiguracjach kolorystycznych. Zapewne będą wyglądały niezwykle spektakularnie na Waszej choince, a obecnie możecie je kupić za niecałe cztery złote i są to bombeczki szklane.
Na półkach znalazłam również taki zestaw mini świątecznych dekoracji, które również możecie ułożyć według własnego uznania. Tutaj na opakowaniu jest informacja, co możemy znaleźć w środku i za taki cały zestaw dwudziestu czterech części płacimy niecałe dwadzieścia pięć złotych, a tutaj kolejne bombki, tym razem już coś takiego bardziej stonowanego, ale w dalszym ciągu wyglądającego przecudownie. Tutaj ponownie za sztukę płacimy trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Na promocji tygodnia dostępny jest również dyfuzor zapachowy z podświetleniem za niecałe trzydzieści osiem złotych oraz nowe, piękne świece. Mają one bardzo ładne, metaliczne szkło. Dostępne są dwa rodzaje z tego co widzę i za taką świecę płacimy niecałe dwadzieścia pięć złotych, a nie dość, że dzięki niej będzie w Waszym domu przepięknie pachniało, to w dodatku również będzie ona stanowiła przecudowną dekorację w Waszym domu. Koce z Action polecałam Wam niejednokrotnie, mają rewelacyjną jakość, ale również niskie ceny, a teraz takie ogromne koce kosztują niecałe siedemdziesiąt sześć złotych, a są naprawdę ogromne, ponieważ ich wymiary to dwieście dwadzieścia centymetrów na dwieście centymetrów. Mikołajki zbliżają się wielkimi krokami i nie wiem, jak to wygląda w Waszych regionach, ale u nas zdecydowanie na Mikołajki dzieciaki dostają słodycze, tak więc jeżeli chciałybyście dokupić jeszcze coś ciekawego, to daję Wam znać, że w Action jest naprawdę ogromny wybór. Są również takie słodycze markowe, dobrze znane i lubiane. Dajcie znać, czy u Was daje się na Mikołajki słodycze, czy może wręczacie sobie już prezenty. Skoro o prezentach dla dzieci mowa, to również w promocji tygodnia zagościło wiele ciekawych propozycji zabawkowych, ale również mamy nowości, jeżeli chodzi o produkty z działu kreatywnego. Teraz pokazuję Wam takie podgrzewane długopisy. Szczerze mówiąc, nigdy czegoś takiego nie widziałam, a kosztują one niecałe dziewiętnaście złotych. Tutaj również mamy taki bardzo duży zestaw do rysowania i malowania. Tutaj również jest taki mniejszy zestaw za niecałe szesnaście złotych.
Dostępne są również luksusowe kartki świąteczne. Niektóre z nich mają również polskie napisy, tak więc nie musicie się martwić, że tylko i wyłącznie mamy napisy angielskie. Dla każdego coś dobrego. Możecie zakupić takie pojedyncze karteczki albo też cały zestaw. Ja przy okazji nagrywania tego przeglądu zaopatrzyłam się również w produkty do pakowania prezentów, ponieważ wiem, że im bliżej Wigilii, tym będzie ciężej je dostać, a obecnie możecie zakupić taki zestaw składający się z różnego rodzaju wstążek oraz zawieszek. Natomiast są dostępne również tradycyjne papierowe torby do pakowania prezentów. Dajcie koniecznie, kochane, znać w komentarzu, jak to wygląda u Was, czy pakujecie prezenty w papier, czy też w torby. Jak wiecie, znacie mnie doskonale, ja prezenty pakuję wyłącznie w papier, a wszystko dekoruję za pomocą kokardek. Obecnie na promocji możecie również zakupić zastawę stołową w iście świątecznym klimacie. Dostępnych jest kilka wzorów i kolorów. W skład takiej zastawy wchodzą talerze, dostępne są również duże miski do serwowania, mamy również kubeczki oraz mniejsze miseczki, tak więc możecie sobie skompletować całą zastawę. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak ona Wam się podoba. A jeżeli chodzi o promocję z działu kuchennego, to dostępny jest również taki zestaw noży wraz ze stojakiem. Całość jest zachowana w czarnym kolorze i za taki zestaw bardzo elegancki płacimy czterdzieści pięć złotych. A te szklaneczki tak naprawdę dostępne są co roku, bardzo szybko znikają z półek, a teraz daję Wam również znać, że są na promocji. Natomiast ten zestaw do serwowania zdecydowanie będzie hitem i na pewno skradnie Wasze serca. Bardzo mi się on spodobał, w dodatku ma rewelacyjną cenę, płacimy niecałe piętnaście złotych. Mamy trzy takie słoiczki wraz z łyżeczkami, ale całość jest również na bardzo ładnej drewnianej paterze. Natomiast jeżeli jesteście na bieżąco z moimi wszystkimi filmikami, to wiecie, że ja uwielbiam te prześcieradła. One kosztują niecałe czterdzieści złotych i generalnie prześcieradła oraz ręczniki z serii Hotel Royal polecam Wam z całego serca, ponieważ jestem w ich posiadaniu przez lata i naprawdę nie mogę narzekać na jakość.
A tutaj znalazłam totalny hit dla małych księżniczek. Słuchajcie, są to przecudowne kosmetyczki, a w sumie takie kuferki i w środku znajdują się kosmetyki. No słuchajcie, myślę, że każda dziewczynka będzie takim prezentem zachwycona. Dostępne są, e, trzy wersje, a za całość płacimy niecałe czterdzieści złotych. Wiem, że ta biżuteria od Swarovskiego jest totalnym hitem, ale słuchajcie, mam dla Was jeszcze lepszą wiadomość, ponieważ możecie ją kupić obecnie na super promocji. Dostępne są naszyjniki wraz z zawieszką oraz kolczyki. Tak więc jeżeli zastanawiałyście się nad tą biżuterią, to obecnie jest to idealny moment, aby uzupełnić swoją szkatułkę z biżuterią. Teraz pokażę Wam, jakie kosmetyki znajdują się obecnie na promocji. Dostępny jest między innymi taki świąteczny zestaw upominkowy. Mamy również zestaw upominkowy zapachowy. Są dostępne męskie dezodoranty od marki Adidas. Poza tym możecie zakupić jeszcze serum, które też pokazywałam Wam na moim kanale. Są również kremy oraz bardzo fajny zestaw balsamów do ust. Mamy tutaj motyw bajek Disneya, a za całość płacimy niecałe jedenaście złotych. Taki zestaw kul do kąpieli zdecydowanie jest super pomysłem na prezent dla osoby, która oczywiście posiada w domu wannę. Mamy dostępne trzy rodzaje, a za pięć sztuk płacimy pięć złotych. Mamy również sztuczne paznokcie, organizery oraz bardzo fajną paletkę do makijażu składającą się z wielu cieni. Mamy również róże oraz pomadki. Myślę, że to jest fajna alternatywa dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z makijażem. Na promocji dostępne są również rajstopy. Mamy grubość czterdzieści, dwadzieścia oraz sześćdziesiąt. Na uwagę zasługują również te komplety dresowe dla kobiet. Dostępny jest kolor czarny oraz szary i za całość płacimy niecałe czterdzieści złotych, więc jest to super okazja cenowa. Ta czarna wersja kolorystyczna ma również dodatek pepitki, który jest niezwykle modny.
Na promocji również możecie kupić świetne zimowe kapcie. Ja uwielbiam kapcie, tak więc jest to też jeden z moich ulubionych działów, jeżeli chodzi o Action. Za dwadzieścia trzy złote możemy zakupić takie fajne kapcie z regulacją. Dostępny jest kolor tofi, szary oraz taka bardzo ładna różowa panterka, ale mamy również dostępne takie kapcie za kostkę, które również pokazywałam Wam w moich poprzednich filmikach. Tymczasem, kochane, to wszystko w moim dzisiejszym przeglądzie. Mam nadzieję, że był on dla Was pomocny i interesujący. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!